Dzisiaj zdradzę Ci taką sekretną metodę, jak uzyskać obraz, który gdzieś widziałeś, gdzieś zobaczyłeś, ale no nie możesz tak zrobić, żeby Ci sztuczna inteligencja wygenerowała właśnie tak, jak gdzieś widziałeś. To teraz zobacz, co trzeba zrobić, żeby uzyskać ten efekt. Robisz sobie zrzut ekranu, ładujesz go tutaj do czatu G P T tym plusikiem, dodajesz plik i piszesz tak: napisz dla mnie prompt, żeby wygenerować taki obraz, jak na załączonym zdjęciu. Możesz też uszczegółowić, na przykład prompt do Midjourney albo prompt do innego programu, w którym będziesz generować, ale radzę Ci na początku spróbować w czacie G P T i zobaczyć, co wyszło. Tutaj załączasz plik tym plusikiem. Jak już masz załączony plik, klikasz Enter i czekasz, co ChatGPT Tobie wypisze. I on tutaj generuje dla Ciebie prompt. I ten prompt, no zobacz, jak, jak bardzo jest rozbudowany, kopiujesz sobie i przeklejasz do D A L L E, czyli do tego wewnętrznego generatora obrazów, lub możesz oczywiście od razu gdzieś sobie do swojego własnego. Przełączyłam się na D A L L E, wklejam ten prompt. W tym przypadku D A L L E zmodyfikował ten prompt, ponieważ miał jakieś obostrzenia, żeby akurat mój obraz, no ale nic nie szkodzi, no. Zaproponował, zmienił, zobaczymy, co da, tak? Napisał prompt, ja piszę teraz, zastosuj ten prompt. Zobacz, jakby piszę do <laughs> sztucznej inteligencji, żeby użyła to, co sama wygenerowała. I oto dwa wygenerowane obrazy w postaci zbudowanych z jedzenia. Dosyć sugestywne nawet, <laughs> trzeba przyznać. O, ChatGPT potrafi zaskoczyć. <laughs> Zobacz, po wpisaniu promptu niech ten drugi będzie grubszy. Czat zmienił właśnie na, na taki. No. Dzięki tej metodzie oszczędzisz czas, oszczędzisz problemy i zmagania i jak to wymyślić i wykombinować, żeby obraz był taki, jaki potrzebujesz. Koniecznie obserwuj moje konto po więcej tego typu wskazówek, sekretów ChatGPT i sztucznej inteligencji.